Złapałam!
Co? Nie! To mój tort!
Hej! Hej, nie zaczął nas gonić. Chyba wie, kiedy odpuścić.
Ryzykowałeś tortem Geksona.
Ale go mamy! I te wspaniałe balony mistrza Fanga.
Nie słuchasz mnie! Ja lubię moje jaszczurki!
Tak ci się tylko wydaje. Zobaczysz, jak fajnie będą wyglądać.
E?
To wspaniały tort mistrza Fanga!
Chciałem mieć ten tort jaszczurkę, ale zostałem z tym brzydkim czymś. No chyba, że chcesz się zamienić.
Nigdy! Hej!
No jasne!
Nie, tort mistrza Fanga!
Tak, ten tort jest ekstra!
Naprawdę ekstra! Szczególnie gdy naciśniesz tutaj.
A? Co się tu dzieje?
Oj, bo to nie jest zwyczajny tort. To klejący tort przyklejaczowo unieruchamiający!
Klejący tort przyklejaczowo unieruchamiający?
Tak! Kiedy wszystkie lampki zapalą się na niebiesko, to bita śmietana będzie wszędzie. I gdy ktoś spróbuje ją wyczyścić, to zostanie przyklejaczowo unieruchomiony. Nauczycie się, że nie psuje mi się przyjęć.
Jeśli wszyscy utkną, to nikt nie przyjdzie na przyjęcie urodzinowe Geksona.
Wybacz, Gekson, to wszystko moja wina. Być może popełniłem błąd, ale teraz mam pomysł. Czas być bohaterem!
Jej!
Ach, czas zdmuchnąć moją świeczkę. E? Co to ma być za hałas?
Pamiętajcie, pierwszy w środku wygrywa.
Wygrałem!
Co te pidżakluski kombinują? Chwila, czy to jest jakaś kolejna gra?
Dalej, jeszcze jedna rundka! Na śliskie śledzie! Co tu się...
Gekson!
Ha! Widzę, że zieloniasty poznał smak mojego zamrażacza. Nikt nie wejdzie do mojej nowej kryjówki. I już nikt nigdy nie odbierze mi księżycowej figurki, ponieważ jest moja! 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 Moja!
Ha! Wcale się nią nie nacieszysz. Słuchaj, Luno, wygrałaś. Figurka jest twoja. Idziemy.
Wiedziałam, że w końcu się opamiętacie.
Co z Geksonem?
Uwolnimy go i odzyskamy też moją figurkę. Musisz zbiec schodami pożarowymi, a potem wrócić na górę klatką schodową i wyjść tymi drzwiami.
Oby to zadziałało.
Leć, Kotboy, teraz!
To już koniec, Luno!
Kotboy!
Ha, ha, ha! Wiecie co? Chyba zieloniastego i koteczka też umieszczę w mojej kryjówce. Będą ślicznymi figurkami. Co teraz? Sowello bez kolegów. Może ty też chcesz zostać u mnie jakimś meblem?
Czas być bohaterem, chyba. Okej, teraz naprawdę ci ją daję. Dar, e, księżycowa figurka jest twoja. Tylko wypuść Geksona i Kotboya.
Naprawdę mi ją podarujesz? Tak na... na zawsze?
Tak, masz ją na zawsze. A teraz puścisz moich przyjaciół?
Ugh. Hmm... Nie!
Nie? Ale...
Co? Zapomniałaś, że jestem zła? A teraz uzupełnię moją kolekcję pidżamerso figurek!
Sowello!
Super sowi wiatr!
Ha? Aaaa!
Pomóż nam, Kotboy!
Duszę się! Pomocy!
Nie!
Koniec przerwy! Czas ruszyć w nowe miejsce.
Nie mogę biec za nocnym ninją i ratować Sowellę i Geksona. Wykiwał mnie! Sowella miała rację. Złość tu nie pomaga. Szczególnie złość na własnych przyjaciół. Czas być bohaterem. I to na spokojnie jak mistrz Fang. Ups, nie tędy. <laughs>
O! Na tańczące traszki! Wow! Pomóż nam w końcu!
Prosimy, Kotboy!
Dalej!
Kotboy!
Uwolnij nas już!
No dobrze, czas przyspieszyć. Super kotoprędkość! Kotboy uspokaja się i wykonuje plan ratowania swoich przyjaciół.
Uważaj!
Już w porządku, Kotboy wrócił. Jest spokojny i opanowany, tak jak mistrz Fang. Super kotoprędkość! Ostatni przystanek dla pasażerów.
Ło, to była super jazda!
Dzięki za ratunek.
Bardzo proszę i przepraszam, że się na was wcześniej złościłem. To było bardzo niegrzeczne.
W porządku.
Wrócił prawdziwy Kotboy.
Dziękuję i wpadłem na pomysł. Może jeśli nocny ninja i jego ninja ludki się zezłoszczą, to też się pomylą. Dalej, pidżamersi!
Stój, szalony kocie!
Czas na wizytę.
Przestań, rozbijasz się!
Chyba, że to kolejny trik. Oczywiście!
O!
A! A!
O.
Sowello!
Spokojnie, nic mi nie jest.
Ha! Głos tylko jednego pidżamersa już mi się znudził. Czas zdobyć je wszystkie!
O nie, tracę mój głos.
Chcę mieć wszystkie głosy!
Czy to znaczy, że geniusz Romeo ma głosy nas wszystkich?
To dlatego, że jest wspaniały.
Ale my nie! Bez naszych głosów nigdy nie wymyślimy razem planu, jak będzie można go pokonać. A wszystko przez to, że Gekson nie odzyskał głosu, kiedy miał okazję. R O M E O!
R O M E O! Romeo!
Romeo!
O, słucham, Gekson? Oj, wydaje ci się, że możesz zostać bohaterem. Nie sądzę, ty zieloniasty gadzie! Muhahaha! Wyobraźcie sobie, co będę mógł zrobić dzięki tym głosom! I cała wina spadnie na pidżamersów! Oj, to nawet bardziej genialne niż sądziłem! He? Czemu się zatrzymuję? Może coś się dzieje z silnikiem?
Kwiatki? Nie mamy żadnych.
To nie problem! Super kot prędkość!
Nie ważcie się wytykać mnie palcem. Miałyście robić to, co wam każę. Jak łapcie ich!
Dobra, pidżamersi, przyszedł czas zabrać motyle do domu. Delikatnie.
Cześć, motylki. Chcecie lecieć razem ze mną? Polećmy tędy.
Patrzcie na moje kolory, motylki. Chodźcie, chętnie wam pokażę.
Co? To właśnie lubicie? Tak, Milusio?
Dokładnie tak, Luno. I ja też zamierzam tak robić. Bardzo was przepraszam za wcześniej, motylki, ale przyniosłem wam tyle kwiatów, ile znalazłem. Macie, lećcie proszę z nami. Świetnie! Wspaniale, motylki. Dziękuję.
A? A! Co? Mój Luno magnes się zaciął? Ech! Stop! Motyle! Nie lećcie z nimi! Ćmy? Gdzie jesteście, ćmy? Na co wy czekacie, ćmajdy? Łapcie ich! Rozkazałam wam! Bezużyteczne robale!
O, hejdźmy! Też z nami lecicie?
Bardzo byśmy chcieli.
Tak, obiecuję, że będę dla was miły.
Nie, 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 nie! Teraz już nikt mi nie będzie pomagał! To takie niesprawiedliwe!
Hej, normalnie prawie zrobiło mi się jej żal.
Na pędzące lodowe pi- biurka!
Dwie małe pidżakluski na drodze sobie leżą. Dwie małe pidżakluski nic więcej nie powiedzą.
G -g Gekson, mam już plan!
Czekaj, ja mam lepszy plan!
Na żarłoczne żaby! Wygralibyśmy, gdybym wcześniej zawalczył o mój plan i użył moich własnych supermocy. Czas być bohaterem! Super Gecko chwyt! Wykonajmy mój plan! Wy możecie mi w tym pomóc, rozbijając jak najwięcej lodu na torze Romea. Gotowi na lodowy bilard?
A? Hej, plan Geksona może zadziałać. Chodźmy, rozbijmy nieco lodu.
He, te pidżakluski właśnie rozbijają mój piękny lodowy tor!
Przez was mogę jechać tylko prosto! A teraz Romeo zobaczy, jak należy poruszać się na lodzie. Super Gecko chwyt! Ha! Cześć, Romeo! Dzięki Super Gecko chwytowi jestem lepszy na lodzie od ciebie.
W życiu! Mój nowy wynalazek jest genialny! Tak! Więc nie ma mowy, żeby któreś z was wy nieznośne pidża śledzie mnie pokonało!
Zobaczymy!
Dalej, Gekson!
Nie dogonisz mnie! Super Gecko siła!
A! Nie!
Mam cię, Romeo!
La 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 la. La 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 la. La! Hej! To wygląda jak ten zieloniasty jaszczur. O nie, Gekson! A masz ptaszydło! Superko to prędkość!
Oddawaj ten złoty mikrofon, niegrzeczna Luno! A! Mój ogon utknął! A!
Nigdy! Jeśli ja nie mogę iść na koncert Jadena Houstona, to nikt nie pójdzie.
A!
Mam mikrofon piękny tak i dziś zrobię wszystkim smak!
A!
Szybko! Trzeba łapać Lunę!
Zaczekajcie! Musicie mi pomóc z ogonem!
Chcę ten bilet. Pomogę ci!
Ale ja też go chcę! Super Gecko siła!
Wszystko gra, Sowello?
Tak.
Super! To kto z was pomoże mi złapać teraz Lunę?
Słyszysz coś, Kotboy? Może ptaszek powiedział ci, komu powinieneś podarować dodatkowy bilet.
To trudny wybór. Wiecie, wszyscy się przyjaźnimy. A co to? Super! Przecież to twoja figurka błyskawicy!
O! Szukałam jej od bardzo dawna, ale możesz ją sobie wziąć, jeśli tylko chcesz.
Dzięki! Jest super fajna!
O nie! Z tymi wszystkimi jajkami nie ma go jak ukryć! Za późno! Odciągnę go stąd! Te jajka są do naszego super omleta i właśnie zamierzam ci je odebrać!
Te kompletnie zepsute jajka? Mój psucio mat je wszystkie zaraz zepsuje, więc kiedy się porozbijają, będzie to niezły zapaszek.
A, co za ohyda!
Wkrótce już wszyscy będą musieli się schować przed jajo zapaszkiem. A ja zawładnę światem, więc lepiej zacznij uciekać, zieloniasty!
A! A!
Za chwilę dostaniesz, mały ślizgaczu!
A! Udało się, ale będę potrzebował geko śmigu, żeby się w końcu schować. Gdzie ja go zostawiłem?
Gekson!
Fuj, co za zapach. Musimy jakoś od niego uciec.
Schowajmy się w gekośmigu. Gdzie on jest?
Eee,
Bo chyba go nie zgubiłeś, prawda?
jasne, że nie, on tylko...
Jak miło, to pidżamersi! A może raczej pidża-fujki! Podkręcę mój psuciomat! Przygotujcie się na jajpokalipsę!
Przecież to tylko zapach, pidżamersi. Nie trzeba geko śmigu, żeby powstrzymać Romea. E?
O, te jajka są jeszcze okropniejsze niż poprzednie.
Oczywiście, mój mały koteczku! Mój psuciomat sprawia, że te jajka stają się coraz gorsze!
Może lepiej schowajmy się w gekośmigu.
Gdzie on jest?
E, słuchajcie, nie jest potrzebny. Ukryjmy się. Może e, tutaj. E, e, albo lepiej tu. E, to znaczy tutaj. Tu. Tu. E, Na śliskie śledź. Coś mi się wydaje, że dalej pójdę pieszo.
Widzieliście, jak świetnie mi poszło? Przyglądaj się, Sowello, i może nauczysz się kilku trików.
Trików? Prawie spadłeś.
Tak, ale super mi na nie idzie, co? To moje latanie może naprawdę nam pomóc.
Twoje latanie? Nie zapominasz, że ktoś tu już potrafi latać?
No chodźcie już. Może obydwoje pomożecie latając.
Ślicznie wam wyszło, ćmy. To koniec latania dla tych wszystkich beznadziejnych dzieciaków. Teraz ten księżycowy balon jest tylko mój!
Wy zostańcie tu na czatach.
<laughs>
Podlecę tam na hulajnodze i odbiorę jej ten balon.
To wcale nie będzie takie proste.
Spokojnie, Sowello. Zostaw to wszystko mnie. Z moim lataniem to bułka z masłem.
Serio?
Hej, nie kłóćcie się! Może to ja odzyskam balon dzięki Super Gecko kamuflażowi.
Kamuflaż jest super, ale nie aż tak jak moja hulajnoga. Patrzcie! Posłuchaj, Luno! Oddawaj ten balon!
O, pojawił się nasz kiciuś. Chciałbyś odzyskać balonik? Bardzo proszę, możesz go sobie wziąć.
Aaaa!
Ha!
Aaaa! Wszystko gra! Ogarniam! Aaaa!
<laughs> Wygląda na to, że koteczek sobie trochę polata.
O,
Aaaa!
o nie!
Co tak zgięło tę lampę?
Tylko bądź ostrożna, to jakiś złoczyńca.
E, e, e,
Gekson! Myśleliśmy, że to złoczyńca.
Chciałem wam powiedzieć, że Luna kieruje się do naszej szkoły.
Czemu nie użyłeś naszego komunikatora?
Wiecie, myślałem, że się na coś przydam.
Nigdy nie pozbędziesz się kichania, jeśli nie odpoczniesz w domu.
Ja... E, e! No wiem, już wracam.
Okej, to my lecimy do szkoły.
Powiedz, gdy coś zobaczysz.
Eee.
Ćmy są blisko, a to znaczy, że Luna też. Ćma jest tuż obok, powinienem im powiedzieć. Ale jeśli za nią pójdę, to może zobaczę, co kombinuję. To o wiele lepszy pomysł. Hej! Hm? Lepiej pobiegnę za tą ćmą. Zaprowadzi mnie prosto do Luny. Zaczekaj na mnie, ćmo!
O, o, coś jest nie tak z siedzibą.
Zamieniłam ją właśnie w wielki lunomagnes. Drzwi są namagnetyzowane i już wkrótce dzięki temu ptakowi przyciągnę tu wszystkie skarby miasta i wszystko będzie moje!
Co? Moja ptaszynka to zrobiła? Niemożliwe!
Możliwe, ptasi muszczku. Ta twoja ukochana ptaszyna umieściła lunokryształy w waszej siedzibie. Teraz, gdy wszystko jest już moje, możesz ją sobie wziąć.
Ale dlaczego ona mnie tak zawiodła?
Yy, może dlatego, że się o nią właściwie nie troszczyłaś.
To moja wina. Gdybym ją karmiła, szkoliła i spędzała z nią czas, nie doszłoby do tego. Ptaszynko, słyszysz mnie? Przepraszam. Zwierzęta to nie tylko zabawa. Powinnam była się tobą opiekować. Naprawię to. Czas być bohaterem! Zrobię ptaszynce...
Hej, patrzcie!
Ptaszynka! <laughs> Ptaszynko, już nigdy więcej cię nie zawiodę. Zbuduję ci gniazdo, będę cię karmić i szkolić. Zostaniemy przyjaciółkami.
Hej, co to za dźwięk?
Co się dzieje? Księżycowe moce Luny zaczynają działać. Siedziba przyciąga teraz wszystkie przedmioty.
Brama długo nie wytrzyma. Jak to wszystko naraz uderzy w siedzibę, to ją zniszczy.
Pidżamersi, musimy temu zaradzić.
Leć w bezpieczne miejsce. Chcesz pomóc? Zgoda, lećmy!
Super!
A, Gekson! Dalej, Gekson, dam radę!
Nie wydaje mi się!
E?
Teraz nic nie powstrzyma waszej byłej siedziby. Dzięki moim lunokryształom w środku wszystko zaraz będzie moje.
Gdzie zniknął ten śliski zieloniasty? Ninja ludki! Czemu nie ma was w autobusach? Wracajcie tam i zatrzymajcie Geksona!
Na żwawe żmije utknąłem!
Tutaj jesteś! Ninja ludki, dajcie mu powalić!
O-o, to chyba mój przystanek. Super Gecko kamuflaż!
O nie! Oni mają katapulty na przyklejacze? My też musimy takie mieć.
Wcale nie, Sowello. Przecież nasza siedziba ma się czym bronić.
Tak, Sowello, może lepiej byś nam tutaj pomogła.
Ale mogę też...
Cześć wam, pidżamega nudziarze! Przyznajcie, moja baza jest najfajniejsza, a co najlepsze, zniszczę teraz waszą siedzibę!
Nie, bo mamy teraz własną wyrzutnię kocich kłębków.
O-o.
A masz!
Ha! Pudło! Żadna z ciebie sowa, jesteś raczej nietoperzem.
Tylko czekaj, aż lepiej wyceluję.
Hej, Sowello! Jesteśmy w jednej drużynie!
A? Tutaj jesteś, Gekson. Pozwól więc, że zabiorę cię na małą przejażdżkę.
Trzymaj się, Gekson!
Napędzące piórka! Ta jego forteca może też się kręcić? Gekson, każdy problem ma kilka rozwiązań. Bieganie za Romeem nic ci nie da.
Tak, musimy trzymać Romea na zewnątrz muzeum, żeby nie wszedł do środka i nie skończył tego perfidnego pudełka.
Na to już za późno, wy pidża fujki! Perfidne pudełko już jest skończone! Tadam!
O-o!
I to wszystko dla tej małej flagi? Chyba jednak nie jest tak źle.
A, pominęło najlepszą część!
Oj, patrzcie!
Co się dzieje z miastem?
Chyba nie chodzi wam o Romeopolis!
Tylko jak ty to Robisz?
Ja niczego nie robię! To wszystko dzięki mojemu super perfidnemu pudełku i odrobiny transfigu zmiennoracji.
Oj, to wszystko moja wina. Ciągle próbowałem wykonywać dokładnie tę samą czynność, żeby zatrzymać Romea. Gdybym tak bardzo nie skupił się na tym jednym rozwiązaniu, to Romeo nigdy nie skończyłby tego swojego pudełka.
To jest perfidne pudełko! Jeśli mnie szukacie, to będę w środku! Na moim tronie! Ha, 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 ha!
Teraz nigdy tam nie wejdziemy.
A? Masz rację, Kotboy, ale może jest kolejny sposób, żeby go znowu tu wyciągnąć. Czas być bohaterem! Wszystko będzie dobrze, Sowello. Złapaliśmy cię.
Kotboy, Gekson? Przepraszam. Chciałam pokazać wam, że umiem grać w nogę.
Ale przecież my o tym wiemy, Sowello.
I byłabyś jeszcze lepsza, gdybyś podawała.
Masz rację. To gra drużynowa, a my jesteśmy drużyną. Czas być bohaterem! O!
Musimy jakoś wydostać Sowellę z tej piłki.
Eee, trzeba ją przebić. Może jakimś naprawdę dużym, spiczastym czymś.
Może masz ten, który stoi przed muzeum? Gekson, poturlaj piłkę. Kotboy, idź przodem i nim kieruj.
O, o, gdzie są te nieznośne pidża śledzie?
Y, tędy, y, trochę w lewo. Uważaj! Na lampę!
Ha! Ha, ha! Luno piłko, wracaj do mnie!
Nie!
Hej, dlaczego zwolniliśmy?
To Luna i jej... E, Lunomagnes jest zbyt silny!
O, już wiem, musimy współpracować. Gekson, użyj geko siły. Kotboy, użyj kota prędkości, a ja użyję super sowiego wiatru.
Tak! Wspaniale, pidżamersi!
Bezużyteczny grad!
A teraz przebijmy tę Luno piłkę! Super Gecko siła!
Lepiej poturlajmy ją najszybciej jak się da.
Jasne!
Co wy wyprawiacie? Nie, nie, nie!
Eee, na nich roboty!
Czas być bohaterem i pozwolić wam pomóc. Super koto prędkość! Bum! A! Ale jeszcze fajniej będzie, jeśli pomożecie mi jako superbohaterowie.
A Maja to teraz...
Sowella!
Greg to teraz...
Gekson!
Czyli pidżamersi!
Musimy dotrzeć do superkomputera Romea. Jeśli go zatrzymamy, będzie po robotach.
Zróbmy to!
A? Pomóż reszcie robotów, Robokocie!
Nie! Ha!
Latańczące dróżki!
A! Jak poznam prawdziwego Geksona i Sowellę?
To ja jestem Sowella.
To ja jestem Gekson.
To ja jestem Gekson!
Nie, bo ja...
Nie ja!
A?
Co powiesz na to, koteczku? Nie możesz ich odróżnić!
Może te roboty mają supermoce, ale to nie są moi przyjaciele. Sowella, Gekson, łapcie!
Tak, kopiąca taczka!
A teraz świstobrót!
Ha?
Widzisz, Romeo? Potrafię ich odróżnić. Gotowi na coś specjalnego? Ha!
Zatrzymaj ich! Cokolwiek zrobią, zatrzymaj!
Ha!
Tak!
Tak!
Ha! A! Ups!